Czy on wbiegł w ścianę? Ja tutaj zawału będę mogła dostać podczas grania. Sobie tutaj z niedźwiadkiem potańczymy. Ja się łatwo przestraszam, naprawdę. Cztery wilki na dzień dobry. Co tutaj jest? Ło! Ło, ło, ło! Jesteśmy w wiosce Vilcabamba. Nie będzie dużo wilków. Ha, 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 sucho. O, już jest pierwszy wilczek, tak, Vilcabamba. O, o, ho, ho, kolego, kolego, o, o, ło, no to faktycznie Vilcabamba, bo trzy wilki na dzień dobry, cztery, cztery wilki na dzień dobry. No, wow. Jakbym grała w tą grę po raz pierwszy, to mogłabym tutaj e, zginąć. No dobra. Tutaj będzie, pamiętam, takie, taki labirynt. Ten poziom może być faktycznie dłuższy od tego poprzedniego. Tu jakaś dziura z wodą. Dobra, zacznijmy może od tego. Co my tu mamy? I tu będziemy musieli sobie zrobić skok z rozpędu. O, muzyczka. No dobra, tutaj jest podłoga, która się będzie zapadała pod nami, więc trzeba będzie... Więc mamy tylko jedną szansę, żeby tą apteczkę zdobyć. Nie powinno być problemu. No i pięknie. Książkowo. Och, te czaszki są takie trzy D. Uff. No nie wygląda to zachęcająco. Dobra, opuścimy się, bo przy takim opuszczaniu jest mniejsze ryzyko, że <clears throat> nam troszeczkę z życia ubędzie. I tutaj mamy taką kosteczkę do popchania. To ją popchamy do przodu. I co tu będzie? Jakieś pomieszczenie. Jeszcze mogę to pchać. Ojejku. Ale ona jest silna. Pi, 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 pi. Słyszę pi, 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 pi. No, tu jest. Ale kurczę, uparty. O! Tu jakiś przedmiot. Mamy garnki. I tu figurkę.
I klucz. A tutaj? Tu tylko jest garnek. A można ten garnek zniszczyć? Nie. To jest niezniszczalny garnek. Znowu pip, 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 pip. Kolejny. Ale tutaj już śnieg nie pada. Tu już nie ma śniegu. A, jest apteczka do kolekcji. Ja je widziałam. One sobie spały na, yy, na suficie. Dobra, tutaj możemy się opuścić. Mhm. No i pierwszą zagadkę mamy rozwiązaną. Tutaj tego wilczka zabiłam. O, ojejku, się przestraszyłam. I ja się łatwo, ja się łatwo przestraszę, naprawdę. Ja tutaj zawału będę mogła dostać podczas grania. Mhm. I tu tutaj jest... Ło! Ło, ło, ło! No właśnie. Ta gra naprawdę chce, żebym dostała zawału, ale tam przy włączaniu gry był taki komunikat, że jakieś tam jumpscary są. Więc jak ktoś lubi y, jumpscary, to myślę, że się odnajdzie w tej grze, bo to też nie sztuka zrobić piękną grafikę, kiedy gra właśnie nie buduje tego napięcia. A tutaj może grafika, nie wiem, dla mnie taka grafika stara yy, bardziej pobudza wyobraźnię i, i tam nasz mózg nam łatwiej płata figle, kiedy sobie coś dopowiada, niż kiedy ma wszystko na tacy. No nie wiem, taką mam może <clears throat> niepopularną opinię. Okej, czyli te takie zewnętrzne kółeczko mamy zaliczone. Tu są te drzwi, których jeszcze nie mamy otwartych, ale y, tutaj weszliśmy sobie do tego pokoju. Ok, o. Tam będzie niedźwiedź, ja to pamiętam. Tu będzie niedźwiedź. Ja już tu zacznę strzelać. Gdzieś ty jest? Gdzie on pobiegł? Gdzie on pobiegł?
Czy on wbiegł w ścianę? Ja mam cały czas kontrol wciśnięty, ona go namierza. Aha, dobra, no w tą wnękę wbiegł. Dobrze. <laughs> Okej. Skoczymy sobie tutaj na górę, zobaczyć, co nas tu czeka. Apteczka. Apteczka jak najbardziej się przyda. Okej, czyli tutaj był tylko niedźwiadek i apteczka. No to w takim razie zostaje nam ta woda. Mhm. Ale jest ten taki stresik, że się nie zdąży yy, dopłynąć do brzegu. Okej, dopłynęliśmy do jakiejś tutaj mm, do baseniku. Czy ktoś tutaj na nas czeka? O, Lara trochę ocieka wodą nawet. Tutaj są smoczki. Rozświetlimy trochę. Tu są drzwi. No dobra, no to zgaduję, że najpierw powinnam płynąć tam w drugą stronę. I tam będzie coś, dzięki czemu nam się uda te drzwi otworzyć. Mi się wydaje, że ona tutaj ładniej pływa niż w tej oryginalnej. Jest dźwignia. I tutaj mogę zaczerpnąć powietrza. Aha, to był sekret. Dobrze. Niechcący, myślałam, że ja tą dźwignią otworzę y, tamte drzwi w tym pokoju ze smokami, a okazuje się, że to było sekretne miejsce. I co? I tutaj wyjdziemy. Aha! I tu wychodzimy tędy. No dobra, to już tu wszystko wiem. To wskakujemy jeszcze raz do basenu i popłyniemy sobie teraz znowu tam w prawo i zobaczymy, czy jeszcze jakieś tam yy, atrakcje na nas czekają. Tu nic nie ma. To wracamy do tego głównego pomieszczenia i może tam będzie gdzieś miejsce, żeby yy, ten klucz użyć w sumie. No bo mamy ten klucz i jakąś statuetkę.
To się przejdziemy tam jeszcze raz. Może są jakieś drzwi. Tu są drzwi. O! I jest klucz. I używamy klucz. O! Jejku, jak oni mnie straszą tu tym wszystkim. I tu mamy wilczka jednego. O, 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 wie, o, więcej was tutaj. No Vilcabamba. Naprawdę Vilcabamba. Okej, no chyba tutaj w tych ciemnościach nie będzie żadnych sekrecików. Nasze wilczki tutaj chyba żadnych apteczek nie pilnowały, tylko bardziej tej tutaj mm, budowli. Mamy trzy wejścia, dwa są zamknięte, więc siłą rzeczy wchodzimy do pierwszego. O, jak ładnie. Basenik. No to sobie do niego wskoczymy. Aha, nic w nim nie ma. No dobra. <laughs> No dobra. No. To idziemy dalej. Aha. Muzyczka ładna. Ach, trochę skakania nas czeka, ale tylko trochę. Tam widzę, że jeden Dracula na nas czeka. O, jaka ładna Lara jest. Mhm. Bardzo ładnie tutaj to zrobili. Tak jest pomarańczowo. Żywe kolory. Super. Czy pan Dracula się obudził? Trzeba było się nie budzić. <laughs> Rozejrzymy się. No nie, to musi być po prostu skok do przodu, a nawet bez chwytania. To biegniemy sobie dalej. O, kolejny. Dobra. Kolejna apteczka do kolekcji. Ale wydaje mi się, że na początek poziomu nam się ten pasek zdrowia odnawia.
Oki. Otworzyły się nam drzwi. Tutaj możemy się bezpiecznie opuścić. Znowu te czaszki. I mamy nowy przedmiot. Naboje do shotguna. Więc może za niedługo tego shotguna gdzieś znajdziemy. Będzie idealnie. Żadna potworella na nas nie czeka. Ale jest <laughs> kolejna apteczka. Ile ja tych apteczek już mam? Chyba z dziesięć. A jeszcze ani jednej nie użyłam. No, przyda się na walkę z bossem. Tu mamy kolejny basen, ale tutaj już widzę, będzie trochę trudniej, bo mamy podłogę, która się nam zawala. Tutaj daliśmy radę. Czy jest sens iść tam? Aha, rozumiem, że są różne podejścia. Okej. No spokojnie, na spokojnie, bo nie ma co się y, śpieszyć. Wtedy łatwo jest popełnić po prostu błąd. Aha, czyli to zrobiłam taką troszeczkę drogę na okrętkę, ale nic nie szkodzi. Naprawdę. I tak szybko poszło. O, kolejny Dracula. Dobra. Bardzo pomarańczowo. I mamy kolejną dźwignię. I otworzyły nam się środkowe drzwi. Bo to wygląda jakby, jakby tam już było koniec etapu. Dobra, byłam sprawdzić yy, i dalej są drzwi zamknięte. Okej. Wahadło. Nie ma po co iść dalej. Po prostu przebiegniemy.
I tu... Ech. Łatwo było. Bardzo. O shit! No. Ale ta gra zaskakuje. Mm, no to płyniemy w takim razie. Dobrze, że poszłam sprawdzić, bo stąd to bym się już w ogóle nie mogła wrócić. Mhm. O, słyszę jakieś chrumkanie. Sobie tutaj z niedźwiadkiem potańczymy. Uhohohohohohoho. No hej. Ale słaby bolek. Mi się wydaje, że w tej oryginalnej wersji jakoś te potworki były silniejsze. Takie mam jakieś wrażenie. Ale może mylne. Tu widzę, że da się pójść do góry, więc zanim jeszcze tam tą statuetkę włożymy, to tutaj... Ojojo! O! Sekretne miejsce. Trochę głupio zrobiłam, że nie rozejrzałam się, ale nie szkodzi. I mamy kolejne naboje do kolejnej broni, której jeszcze nie mamy. To wygląda mi na naboje do Uzi. Ale ta gra jest chyba długa, więc też nie dziwię się, że na początku gry nie dostajemy zestawu wszystkich broni, bo potem już nie byłoby elementów zaskoczenia. Dobra, zatrzymałam te wahadła, tak jakbym musiała tam wrócić. Tu się otworzyła brama jakaś? Aha, dobra. Szprytne. I druga dźwignia. I otworzyły nam się drzwi. Dobra, już, już przeczytałam, gdzie jest, jak ten ostatni sekret otworzyć. I faktycznie tutaj po prawej stronie jest jeszcze druga dźwignia. I ona jest tutaj schowana. W tym miejscu.
I się teraz te drzwi otworzyły. Przygotujemy broń. Chociaż w sekretach nie powinno być potworków. O! Naboje. To są naboje do jeszcze innej broni. I kolejna apteczka. Super. Jeszcze się rozejrzymy. Hmm, nic nie ma więcej. Dobra, super. Dodajemy tą statuetkę. Pyk. I koniec poziomu.